Siemaneczko, ziomeczki. Yy, jak widzicie, jest tu coś tu na dole. Ale najpierw zostawcie suba i lajka. Jak, jak wiecie, była dzisiaj aktualizacja. Jest nowa giereczka, w którą dzisiaj zagramy jedną gierkę, żeby wam pokazać, jak się w to gra. Niektórzy mogą wiedzieć, ale w razie W wam pokażę, bo niektórzy moi widzowie mogą nie wiedzieć, wiecie. Ale zagramy. Specjalnie dla was zagram to i tą tylko jedną rundę. Bym, bym nagrał... Aha, wszyscy są ten X. Dobra, gramy tę rundę i widzowie, ja wam chcę to pokazać. Ja już wszystko zrozumiałam. Jeśli macie... Jak, jak macie pierwsze miejsce, to oznacza, że już przechodzicie, no to wiadomo. Ale jak szesnaste, też przechodzicie. Ale jak siedemnaste, teraz na pierwszej rundzie nie przechodzicie już. A jak na półfinale macie ósme lub pierwsze, przechodzicie. Od jeden do osiem przechodzicie. Ale jak już przekroczy dziewiątkę, czyli o, jak przekroczy osiem, osiem, no to niestety, ale przegrywacie. I teraz sobie zagramy tą rundkę, bo jestem ciekawy, jak mi teraz wyjdzie. No ja już grałem dwie rundy i powiem wam, że wygrałem. Co ja mam takie lagi? Ej, no halo, pingów nie powinienem mieć. Ej, patrzcie, widzę, już mam pierwsze miejsce. Już mam pierwsze miejsce, tylko szkoda, że mam lagi małe. A nie miałem. Pewnie przez to głupie ładowanie, które widzicie, kabel taki na mojej bluzce. Ym, I widzowie, naprawdę, po prostu zbieracie monetki, jak chcecie przejść. A na końcu macie byle jaką mapę, jaką wam wybierze. Pokażę wam to. Tutaj, a, patrzcie, jak jesteście ciekawi, to to tak wy, wybija, widzicie? Bardzo wysoko. No i właśnie to jest takie fajowe. No to wszystkie takie. I patrzcie, tu mamy, tu. O, chodźcie na zimę. Pójdziemy sobie na zimę. O nie, o nie, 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 nie. Jakby co, jak zginiecie, to po prostu się respicie, żeby nie było. O, dobra, dostałem się. Nie, nie, nie spadaj. To jest bardzo tak w miarę ciężko i mnie to właśnie denerwuje. O nie! Nie, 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 nie. Dobra, jest, jest, tu. Patrzcie, ile tu pieniążków. Ui, patrzcie, ile pieniążków już mamy. Ale co zrobiłem, dobra. Zbieramy, zb... Ja pierdzielę. Te kule to naprawdę tutaj to akurat... A, te kule nawet straszne mi nie są. Chodźmy sobie tam. Tam. Patrzcie, prawie na górze byłem. Okej, wybiło mnie. Ale nie tam, gdzie... No i patrzcie teraz. Co ja tam mam takie lagi? Ej, halo. Nie chcę mieć tych lagów. Widzowie, ratunku, ratunku. Jak chcecie ten... Y, ten, żeby nie było lagów, to wpiszcie w komentarzkach, żebym nie miał lagów. I, widzo, i widzowie, pięć sekund zostało. Tam macie po prawej stronie, w górnym rogu. I dwie, jeden, essa. I właśnie przechodzimy do następnej rundy.
Którą będzie to sama mapa. Ale na ostatniej już będzie inna. Zobaczymy, czy to wygram, bo mam trochę delikatne lagi, wiecie. Ech, to lagi takie. No i widzicie, mamy kolejną, ale na finał nie ma tej mapy akurat. Będzie inna. I to jest fajne akurat. No i lecimy. Dziesiąte, jedenaste miejsce musiało mnie tak wybrać. Ej, akurat nas dobre miejsce zrespiło. Halo. Chcę tu wejść. Hop, hop. Patrzcie. Patrzcie, już mamy ósme. Nie możemy przekroczyć teraz. Kurde. O Boże, jakie lagi. Hop, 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 patrzcie, które miejsce mamy. Drugie. No i pięknie nam to idzie. O nie, żeby nas bomba tu nie dziabnęła. O, już pierwsze. No dobra, jednak nie. I teraz tu moneteczka. Chodźmy na Lavaland. Chodźmy na Lavaland. Wybi- niech nas to wybije. Chcemy tu. Potem tu. O, ile tu jest monet? Patrzcie, patrzcie, już pierwsze miejsce zaraz. Ej, co, co to było? Ej, co, coś mnie tak delikatnie tak wybiło. Chodźmy teraz tutaj na Lost Temple. O, tutaj patrzcie, ile pieniążków. O matko jedyna. Hop. Widzowie, mi się ta mapka podoba nawet. O nie. Nie, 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 nie. Dobra, bierzemy, bierzemy, ukradamy i no, spadamy. Spadamy, widzowie, stąd. Mamy na razie tyle pieniążków i trzecie miejsce, ale i przejdziemy i ja się nie poddam. Aha. No o, drugie. Wątpię w sumie, że przejdziemy, bo jeszcze czterdzieści minut mają, ma, więc mają szansę te boty. I tu gracie jak na razie jakby co z botami, a potem chyba z prosami. Jak już ludzie zrobią aktualizację wszyscy, no to wiecie. Bum, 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 bum. Ale to zrobiłem, no nie. Aha, bombę odepchnąłem ode mnie, bardzo dobrze. Chodźmy sobie tam, no nie, o dobra. Ale się uratowaliśmy. Hop, hop, hop. I tu może was czasami tak delikatnie wkurza. Mnie to zawsze nieraz wkurza. Hop, hop. No nie. Ej, widzę, ja nie wiem, czy to naprawdę z lagami. Aha, dobra. Wygrałem i na finał teraz zobaczycie, że nie ma tak... Bo teraz nie nie tej mapy, a będzie inna. No. Chcecie zobaczyć? To zaraz zobaczycie. Bot Bash. Widzicie? Inna jest. Bot Bash. Dlaczego? To wybiera byle jaką, nie tylko Bot Bash, jak wam się wydaje. To wybiera na przykład Lavaland, bo ja miałem Lavaland, jak w to gram. Musimy to wytrwać. Więc trochę kogoś tu zaraz pozrzucamy chyba. Ale nie mnie, halo. Ba, no nie. Nie uderzyliśmy nikogo! O Boże.
Dobra, wi- nie, nie, widzowie, nie widzieliście tego. Nie widzieliście tego. Nie widzieliście tego. Ej, czy ja, czy ja teraz po Biedronce skoczyłem? Dobra, widzowie. O, o. O jest! Widzowie, wygraliśmy! No jest to. No i dostajemy teraz takie coś. Chyba nie koroneczkę, ale zaraz zobaczymy. I uwaga, bo to się chyba k- pucharki dostaje i to jest mega fajne. No ale nie wiem w końcu teraz. trzydzieści puchareczków. No nie, nie chcę się łączyć z grupą. Halo, no nie chcę. Och, widzowie. Do koronek się nie dostaje. Ej, to ja w końcu nie wiem. Ale patrzcie, co w sklepie mamy. No niestety nie mam za dużo klejnotów, ale patrzcie, co w sklepie mamy. sto, za sto dziesięć dymne koło, nowy specjal. Chcę go w ogóle zobaczyć. Kurde. Mm, legendarnych. Coś nowego jest? Kapibara doszła!